Siema, jestem Marek. Od trzech dni nagrywam na YouTubie. Jestem zawiedziony waszą postawą, ponieważ na moim kanale w tym czasie zdążyło przybyć skromne dziesięć tysięcy subskrypcji. Jest to żenujący wynik i mam nadzieję, że poprawicie się pod tym względem i nie będę czuć się rozczarowany. W dzisiejszym filmie chciałbym pokazać, jak profesjonalnie prowadzić samochód i być doskonałym kierowcą na drodze, nie posiadając wybitnie mocnego samochodu. W tym filmie wykorzystam jeden z moich dwóch samochodów marki Audi. Będzie to Audi A pięć z turbodoładowanym trzylitrowym silnikiem diesla, którym zmieniono mapę silnika i aktualnie posiada trzysta dziesięć koni mechanicznych. Jest to mój ulubiony samochód do jazdy na co dzień, ponieważ bardzo dobrze wygląda i posiada automatyczną skrzynię biegów, która dodaje komfortu jazdy. Stoję właśnie przed samochodem i chciałbym pokazać, w jaki sposób najlepiej startować ze świateł, aby nie dawać szans naszym przeciwnikom na drodze. Ogromna moc początkowa samochodu dzięki sześciuset sześćdziesięciu niutonometrom pozostawi inne samochody w tyle do momentu rozpędzenia się, nawet pięciolitrowe jednostki benzynowe. Pamiętajcie także o wyłączeniu kontroli trakcji, aby zoptymalizować moc auta. Dzięki napędowi Quattro samochód nie odmówi nam posłuszeństwa nawet w taką pogodę jak dziś. Teraz wytłumaczę, jak najszybciej ruszyć ze świateł, używając jego całej mocy. Podstawą jest jednocześnie wciskanie pedałów hamulca i gazu, utrzymując dwa tysiące obrotów, a w momencie ruszania odpuszczenie pedału hamulca i dociśnięcie pedału gazu aż do kickdowna. Pogoda nie jest zbyt ciekawa, ale pokażę Wam, jak wygląda przyspieszenie od zera do stu w moim aucie. Pamiętajmy, że jeśli wpadniemy w poślizg, ważne jest opanowanie. Zamiast hamować, dodajmy gazu, aby wyprowadzić samochód na dobry tor jazdy. Podczas wchodzenia w zakręt zmniejszmy prędkość tak, aby nie wyrzuciło nas z drogi. I jedźmy na zakręcie ze stałą prędkością, którą będziemy asertywnie zwiększać podczas wychodzenia na prostą. Gdy nasze umiejętności prowadzenia auta będą się zwiększać, możemy zacząć zajeżdżać drogę innym samochodom pozostawionym w tyle, jeździć slalomem między autami i oczywiście stać się królem ulicy. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Przypominam o konieczności zostawienia subskrypcji na moim kanale. Możecie także zostawić łapkę i komentarz pod tym filmem. Do zobaczenia.